Kto stawi się w finale, a kto odpadnie na ostatniej prostej?
Bienvenidos al Estadio Santiago
Która z drużyn dziś będzie świętować po meczu?
Aquí va el once inicial del Real Madrid.
Witamy Państwa wieczorową porą z madryckiego Estadio Santiago Bernabeu.
De las banderas en el Estadio Santiago
Czas najwyższy zapinać pasy i szykować się na jazdę bez trzymanki. Oby szybką, oby z dużą liczbą bramek i świetnych zagrań. A mecz dziś dla Państwa mają przyjemność komentować Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Mamy dziś dla Państwa spotkanie olbrzymiej wagi. Pierwszy półfinał UEFA Champions League. Po takim meczu można oczekiwać niezłego spektaklu. Chyba nikt nie ma wątpliwości.
Tak, przed nami wspaniałe starcie, choćby z uwagi na wagę tego spotkania, bo to...
Tak, gol! Mamy otwarcie wyniku! Czyli nie będzie długotrwałych podchodów w tym półfinale. Teraz gra powinna się otworzyć. Wracamy do gry. Czy Juve odrobi straconą bramkę? Juventus z korzyścią. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Poradził sobie z przeciwnikiem. Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. Aut dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji. Fagioli. Weah. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Real coraz bliżej pola karnego rywali. Eduardo Camavinga. Bellingham z przechwytem.
Korzyść na rzecz Juventusu. Duszan Vlahović. Juve oddaje piłkę rywalom. No, teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Ronaldo, wymarzona okazja. Nie warto tu ryzykować, wybija piłkę. No, nie podejmując inicjatywy, oni sami ryzykują, że rywal ich przytłoczy. Cristiano Ronaldo! Nie tym razem! Świetna interwencja!
Tak, już myślałem, że strzeli drugą bramkę, ale piłka nie chciała trafić do siatki. Zobaczymy, czy dostanie więcej takich okazji.
Ronaldo, wymarzona okazja! Gol! A nie, jednak nie, tam był chyba offside, ale nie fart.
Zadecydowały dosłownie centymetry. W pierwszej chwili byłem przekonany, że to prawidłowa bramka.
Rap wychodzi na pozycję. Akcja jeszcze się toczy. Nie ma bramki! Przegrany pojedynek. To była wymarzona okazja, by zmienić wynik. Zabrakło precyzji. To bramki mają już blisko. Można by coś tu wymyślić. Dalej piłka w grze. Broni, lecz to nie koniec akcji. Nie, nie będzie z tego bramki. Adrien Rabiot. Korzyść na rzecz Juve. Ale nie było szansy, by ta akcja się rozwinęła. Mamy więc rzut wolny. Tak naprawdę nie było tu wielkiego zagrożenia. Adrien Rabiot. Fagioli. Tak się powinno stopować ataki rywala. Dobry odbiór piłki, ale w aut.
Przy piłce Cristiano Ronaldo. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Juventus z korzyścią, ale nie, nie. Jednak gra wstrzymana. Wracamy do tamtego faulu. Będzie rzut wolny. Ciąg na bramkę, będzie teraz chyba groźnie. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Ależ fatalnie się teraz zachował w tej sytuacji sam na sam.
Nie chodzi nawet o to, że tego nie wykorzystał. Huknął mocno i niecelnie, zupełnie bezmyślnie.
Real Madryt traci teraz piłkę. Zagranie do Chiesy. I Chiesa! Ależ Courtois wybronił tę sytuację. Dobra teraz decyzja. Zastosowana korzyść na rzecz Realu Madryt. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Korzyść na rzecz Juventusu. Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą? Co teraz? Słyszy presję trybun. Ronaldo! Co za interwencja! Real Madryt wywalczył sobie rzut rożny. Jak to mądrze rozegra, to może podwyższyć stan posiadania i odskoczyć przeciwnikowi. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Próbuje podcinką. Dobra interwencja, a przy strzałach z daleka bywa różnie. Nie ma faulu, czysty, skuteczny atak. Piłka jest jego. Nic z tego. Chorągiewka uniesiona. Offside.
Słusznie odgwizdany spalony. Niestety próba powrotu na pozycję nieudana. To podanie trochę za wcześnie. Zabrakło chyba cierpliwości.
Zdecydowane, twarde wejście teraz. Cudowna teraz piłka do przodu, idealna na dobieg. Uwaga, ma szansę! Brawo, ratuje tym blokiem drużynę. Gwizdek sędziego i kończymy pierwszą połowę dzisiejszego meczu. Gramy. Królewscy na prowadzeniu po pierwszej połowie. Ale jednobramkowe prowadzenie nie gwarantuje niczego. Tu jeszcze będzie ciekawie.
Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Filip Kostić. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Korzyść na rzecz Juve. Locatelli. Weah. Zagranie do Chiesy. Jest strzał. Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje.
Banquillo de la Juve.
Było ostrzeżenie słowne, a teraz czas na upomnienie w postaci żółtej kartki.
Con el veintidós, Tino
Oby to wystarczyło.
Oby, Tomku, bo wykluczanie z gry to zawsze ostateczność.
Figuera. Con el diez.
Albo więc będzie teraz trzymać nerwy na wodzy, albo osłabi własną drużynę.
Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Manuel Locatelli. Chiesa. I to tyle z tej akcji. Ma wsparcie, by to rozegrać. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Piłka trafia do Cristiano Ronaldo. Broni, ale piłka wciąż w grze. I zdobywa piłkę. Teraz tylko dobrze to rozegrać. Przy piłce teraz Toni Kroos. Gol, proszę Państwa, gol! Była jedna bramka przewagi, a teraz prowadzą już dwiema.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie, ale najpiękniejszym zwieńczeniem jest ten strzał. Naprawdę celne i mocne uderzenie, które mógłby obronić chyba tylko Superman. Świetne wykończenie.
No to mamy dwa do zera.
Con el ocho, Toni Kroos.
Paul Pogba. Podanie do Vlahowicza.
Esta es una llamada para Joaquín Aicart. Repetimos, Joaquín Aicart. Su mujer le espera en recepción.
Uwaga, czy teraz będzie okazja? Tu wciąż jest groźnie. Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. A więc jest przerwa w grze. Będziemy mieli zmianę. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem. Benzema rusza skrzydłem. Co to będzie? Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. Wow, to drugie jego trafienie dziś. Wyjątkowo dobrze układa mu się ten mecz. Brawo!
Spójrzmy, zaczęło się od świetnego dośrodkowania. No i wyjątkowo komfortowa sytuacja w polu karnym. Nikt tam nie pilnował, nie interweniował. Wystarczyło nadstawić głowę i pyknąć piłkę do bramki.
Królewscy mogą już chyba na spokojnie kontrolować przebieg tego spotkania.
Con el siete, Cristiano Ronaldo.
Piłka do Camavingi.
Cambio en el Madrid.
Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już różnicą czterech bramek.
Entrará en la cancha con el veintidós, Rüdiger.
Zobaczmy powtórkę tej bramki. To była centra palce lizać, idealnie mierzona. No i dobry strzał głową. Czy w tej sytuacji golkiper mógł zrobić więcej? Raczej nie.
I po tej bramce jest cztery zero. Paul Pogba traci tę piłkę. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Piłka pod nogami Carvajala. Dośrodkowanie do Benzemy. I pewnie to teraz wyjaśniają, oddalają zagrożenie. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Dobry pressing, odebranie piłki pod polem karnym.
Oj, proszę! Udana interwencja przy dośrodkowaniu. Traci piłkę. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Gol! Ależ skuteczność prezentuje w tym meczu!
Hat-trick to zawsze wyjątkowe osiągnięcie.
Zdecydowane jest to prowadzenie i raczej zupełnie niezagrożone, bo to już końcówka spotkania.
Cristiano Ronaldo.
Carvajal. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Cross w kierunku Ronaldo. I co? I dośrodkowanie nie dochodzi celu. Piłkę przyjął teraz Dani Carvajal. Real rozpocznie grę od narożnika boiska.
Cambio en el Madrid. A descansar a la banda con el diez, Modric.
Dośrodkowanie z rogu w wykonaniu Modricza. Ależ teraz bramka! To się w głowie nie mieści! Fantastyczne umiejętności! Co za wrzawa!
Co za umiejętności. Taki strzał wymagał techniki, zwinności, siły, ale i odwagi. Świetne wykonanie i wspaniała bramka.
A więc pogrom sześć do zera.
Con el nueve, Karim Benzema.
Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Centra mierzona pod bramkę i prosty strzał dla Wojciecha Szczęsnego.
Teraz Valverde. Spokojnie i pewnie teraz bramkarz. Nie musiał dawać z siebie stu procent. Po prostu zrobił swoje.
To zawsze przyjemne uczucie mieć za plecami mocne ogniwo tego łańcucha, jakim jest drużyna piłkarska.
Daleka piłka z rogu. A więc to tyle na dziś. Sędzia zaprasza obie drużyny do szatni. W pierwszej odsłonie tego dwumeczu przewaga własnego boiska okazała się istotnym atutem. No, zobacz.